LG Prada 2 jest kolejnym owocem współpracy domu mody Prada i producenta komórkowego LG. Model ten został zapowiedziany w październiku 2008 roku jako idealne odwzorowanie swojego poprzednika z dodatkiem wysuwanej klawiatury QWERTY. Już od pierwszego spojrzenia na pudełko z LG Pradą 2 mamy wrażenie, że w nasze ręce wpadło coś wyjątkowego. Model jest większy i grubszy od swojego poprzednika ze względu na wysuwaną klawiaturę QWERTY, która została solidnie wykończona. Klawisze sprawiają wrażenie stalowych i miło się ich dotyka. Jest to jedna z najlepszych po HTC Touch Pro klawiatur, które używałam. Wysunięcie klawiatury z jakimkolwiek momencie menu powoduje przejście ekranu w tryb poziomy i pojawienie się skrótów do najważniejszych funkcji.
I admit I'm guilty, guilty of loving you. You know I spied you, for hours I followed you.
Wyglądem zewnętrznym LG Prada nie różni się prawie niczym od swojego poprzednika. Ten sam materiał wysokiej jakości i te same klawisze. Telefon został wykonany ze śliskich materiałów, na których niestety widać odciski palców i smugi. W LG Prada 2 zastosowano ekran z technologią multitouch, co widać po braku reakcji telefonu na paznokieć czy rysik. Ekran reaguje tylko na dotyk opuszkiem palca, podobnie jak w Samsungu UltraTouch. Takie rozwiązanie irytuje, jeśli chodzi o szybkość obsługi menu i precyzję.
There's no way I'll forget you. I can't move, I'm stuck on you. I need some psycho.
LG Prada 2 została wyposażona w obsługę bezprzewodowej sieci Wi-Fi, dzięki czemu zapewnia stały dostęp do internetu. Telefon ma możliwość odtwarzania filmów z YouTube oraz wysyłania poczty e-mail. W razie braku dostępu do sieci WLAN możemy skorzystać z szybkiego przesyłu danych dzięki obsłudze sieci trzeciej generacji. Od strony multimedialnej telefon został bogato wyposażony. Model ma możliwość odtwarzania filmów zapisanych w formacie DivX, zapisania do 50 stacji radiowych, odtwarzania standardowych plików muzycznych oraz łapania zdjęć za pomocą aparatu o rozdzielczości 5 megapikseli.
I'm looking for you. There's no way I'll forget you. I can't move, I'm stuck on you.
Mimo mnogich funkcji jak autofokus, ustawienia jakości ISO, efektów czy kompozycji oraz zastosowania optyki Schneidera-Kreuznacha, LG Prada 2 nie oferuje wybitnej jakości zdjęć. Fotki uzyskane aparatem telefonu mają zadowalającą jakość, jednak można im zarzucić ziarnistość i niedokładność w oddaniu barw, zwłaszcza przy słabym oświetleniu. Znacznie lepiej od strony multimedialnej spisuje się odtwarzacz muzyki. Utwory brzmią czysto i wyraźnie, zarówno na słuchawkach, jak i w wbudowanym głośniku. Na ekranie odtwarzacza muzyki znajdziemy skróty do najważniejszych funkcji, jak ustawienie losowego odgrywania utworów. Takie rozwiązanie skraca czas obsługi muzyki. Nie musimy się zagłębiać w menu, aby zmienić opcję odtwarzacza.
Równocześnie z LG Pradą 2 na rynek trafił zegarek Bluetooth stworzony specjalnie z myślą o współpracy z tym modelem. LG Link został wykonany z materiałów wysokiej jakości, stali nierdzewnej i skóry, przez co idealnie dopasowuje się stylistyką do telefonu. Oba urządzenia łączą się za pomocą technologii Bluetooth o dalekim zasięgu. Telefon można spokojnie zostawić w sąsiednim pokoju, a połączenie nie zostanie zerwane. Zegarek powiadamia nas o nadchodzącej rozmowie, wyświetlając nazwę oraz numer kontaktu. Za pomocą gadżetu możemy również przejrzeć skrzynkę z wiadomościami SMS oraz rejestr ostatnich rozmów. Zegarek LG Link idealnie uzupełnia telefon. Żywotność gadżetu dochodzi do ponad jednego dnia współpracy z komórką. Szkoda tylko, że sam model często wytrzymuje krócej. Przy intensywnej pracy z telefonem, to znaczy przeglądaniem stron internetowych, korzystaniem z aparatu czy oglądaniem filmów, baterię trzeba ładować codziennie. Dziękuję i zapraszam do szczegółowej recenzji na komórkomania.pl.